Wszyscy lubimy ludzi utalentowanych, takich, którzy potrafią zrobić coś, zwłaszcza czego my nie potrafimy. Ja podziwiam malarzy, ludzi, którzy mają talenty graficzne. Zawsze przyciągało to moje oko. Ale tym razem porozmawiamy o dziełach sztuki, portretach, które powstają w bardzo niezwykły sposób. Dziś mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać z panią Martyną Pietrzak, studentką trzeciego roku weterynarii Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę pani, pani dzieła nie powstają, to znaczy tak, nie używa pani do tego pędzla, nie używa pani do tego farb takich w zrozumieniu, no nie wiem, farby olejne albo akwarele, albo jeszcze jakieś inne. No to w takim razie, czym pani maluje?
Czym maluję? O, to może zaczniemy do tego porównania, jak artysta ma pędzel, ma farby i ma płótno, to ja mam też to, tylko jak pan właśnie wspomniał, mam to w innym wymiarze. Moimi farbami są żywe bakterie, moim płótnem jest podłoże agarowe wylane na szalkę Petriego, czyli po prostu takie plastikowa miska bez pokrycia, a to podłoże, czyli ten agar, to jest po prostu konsystencja, jak się wyleje i się poczeka i jakby to stężeje, to mamy galaretkę.
Ale jest to po prostu pożywka dla tych bakterii, czy dla mikroorganizmów, którymi pani się posługuje.
Tak, właśnie to podłoże zawiera składniki, które jakby te bakterie, które ja używam, one wykorzystują, żeby się namnażać.
Lubią to.
No i tak, <laughs> lubią. I jeszcze mam pędzel. Moim pędzlem to jest EZA, to akurat tutaj mogę zdemonstrować. To jest po prostu taka plastikowa igła z oczkiem na końcu. I właśnie te oczka są różnej jakby wielkości. Ja tutaj akurat mam najmniejszą, bo jest najbardziej precyzyjna w takiej sztuce.
Skąd w ogóle wpadła pani na taki pomysł, żeby malować ezą, żeby malować bakteriami i że to akurat na szalce Petriego? Bo to jest dosyć niezwykłe.
<laughs> Znaczy, na pomysł wpadłam naprawdę przypadkowo. Pewnego wieczoru siedziałam po prostu na komputerze, na wyszukiwarce i stwierdziłam, że fajnie by było coś zrobić jakby z mikrobiologią, bo to był przedmiot, który najbardziej mi się spodobał na drugim roku studiów. No i tak wpisałam mikrobiologię i tak oglądałam grafikę, różne obrazki i jakby natrafiłam właśnie na obrazki, obrazy, czy tam jakieś kwiatki, rośliny, które były namalowane właśnie w czymś okrągłym. Jeszcze nie wiedziałam jakby co to jest, czym to jest namalowane. Jak zagłębiłam się w ten temat, że to jest sztuka agarowa, a że ja lubię inne rzeczy, no to stwierdziłam, czemu by nie spróbować. No i tak jakby...
No właśnie, ja tutaj wziąłem do ręki w trakcie, kiedy pani mówiła, odnalazłem właśnie taką szalkę Petriego, czyli jak widać to jest płaskie naczynie. No w tym przypadku akurat to jest szklana szalka, ale to nie ma żadnego znaczenia. Przezroczysta, no dzięki czemu można oglądać, co tam jest w środku. I właśnie to jest pani, no można powiedzieć, płótno czy kanwa.
Tak, to jest moje właśnie płótno, do którego wylewam podłoże.
No i co dalej? I co dalej? A w ogóle, no jak pani zaczyna od tego, no nie wiem, rysowania, szkicowania tego obrazu?
To tak, to jakby cały proces rysowania, przygotowywania jakby tego obrazu trwał rok.
O!
<laughs> Tak, aż rok jakby. Na początku z panią profesor Agnieszką Pekałą-Sawińską z naszego uniwersytetu jakby musiałyśmy wybrać odpowiednie bakterie, a że na naszym uniwersytecie to właśnie pani profesor tworzy ten bank szczepów bakteryjnych, to jakby na nich się zna najlepiej, więc pomogła mi w tym całym procesie wybrać te moje odpowiednie farby. Bo jakby był taki problem, że na przykład są takie bakterie, które jak pobierałam sobie z podłoża właśnie EZOM i je chciałam posiać, to jakby zrobiłam tylko kropkę na tym moim 10-centymetrowym podłożu i jakby na drugi dzień jak dałam do inkubacji, czyli do odpowiedniej temperatury, w którym one rosną, no to na drugi dzień miałam jakby ta bakteria, gdzie zrobiłam tylko kropkę, ona się rozrosła na całe podłoże. No i wiadomo, że już tą bakterię jakby dyskwalifikuje to, że ona tak się rozrasta i jakby nie jest taka precyzyjna.
A inne bakterie lepiej się spisywały, a może po prostu należy je jakoś przywołać do porządku.
O, no może tak, ale niektóre właśnie nie były takie podporządkowane, ale jakby w ciągu tego roku udało się wybrać te idealne szczepy bakteryjne, które tak jak nanosiłam, tak one się namnażały i jakby nie wychodziły poza pole mojego naniesienia.
No dobrze, ale wie pani, ja z drugiej strony przypominam sobie, że na przykład na chlebie powstaje zielona pleśń, a czasami powstają takie czarne plamy, to pewnie jest jakiś, no nie wiem, coś innego. Jest czasem pleśń taka biała, no to już mielibyśmy zielony, biały, czarny, no to już parę kolorów mamy. A inne?
A inne. Właśnie co do tych kolorów, to jakby w głównej mierze chodzi jakby o metabolizm tych bakterii jakby. Podłoże, które akurat z panią profesor wybrałyśmy, był to chrom agar i ten chrom agar jakby on ma odpowiednie składniki, substancje, które dana bakteria, czyli tam chyba ja w swoich rysunkach użyłam przeszło 15 gatunków bakterii, od takich najprostszych E. coli po aż tyle, tak.
Aż tyle?
Od właśnie Escherichia coli po aeromonasy pobrane z ryb, bo właśnie pani profesor się głównie zajmuje rybami i ich miałam bardzo dużo, więc stwierdziłam, że trzeba to wykorzystać i na przykład Robert Koch jest narysowany w całości bakteriami pobranymi od ryb, a Louis Pasteur i Otto Bujwidz są narysowani bakteriami ssaczymi. I jakby
No właśnie, bo od razu pani zdradziła, co jest przedmiotem tych obrazów czy obrazków. No właśnie portrety. Portrety wielkich, no właśnie biologów, mikrobiologów, specjalistów od biologii mikroorganizmów.
Tak. Jakby tematem tej edycji konkursu był mój mikrobiologiczny autorytet. Moim mikrobiologicznym autorytetem był nasz ojciec mikrobiologii Odo Bujwid, ale jakby nie tylko ze względu na to, że poznał Ludwika Pasteura czy Roberta Kocha, którzy też jakby są sportretowani obok po prawej i po lewej stronie Odo Bujwida. Ale Odo Bujwid jakby też miał bardzo ciekawą historię, bo on nie pochodził z bogatej rodziny, dlatego na wszystko musiał sam zapracować. Od 15 roku życia już dawał jakby korepetycje, bo niestety w rodzinie też był alkoholizm, dlatego musiał liczyć na siebie. No i jakby można powiedzieć, że nauka go uratowała. Zafascynował się tą nauką, zdał egzaminy na studia, jakby dużo prac już w czasie studiów publikował. I jakby potem założył rodzinę i ta rodzina też jest bardzo ciekawa, bo na przykład jego żona Kazimiera jest jedną z pionierek polskiego feminizmu, czyli razem z żoną walczył o to, żeby kobiety miały prawo pójścia na uniwersytet. A jeszcze druga szczególna kobieta w jego życiu, czyli jego córka Helena Jurgielewiczowa, jest mi bardzo bliska ze względu na to, że to jest pierwsza polska lekarz weterynarii, która obroniła tytuł we Lwowie.
Czy nie kusiło pani, żeby na przykład namalować, ja rozumiem, konkurs konkursem, ale na przykład, nie wiem, domek z trawnikiem, z kominem i z dymkiem, no takie jak to małe dzieci malują, albo namalować bakteriami, no portrety naszych wielkich uczonych, no bo to też jest ciekawe. Nie ma pani zamiaru jakichś innych wprowadzić wielkich ludzi?
Właśnie przez ten rok jakby ja rysowałam wiele też innych rzeczy.
Aha.
Portrety akurat to są moje pierwsze trzy te, ale w ciągu jakby tego roku przyzwyczajając się do tego podłoża, bo wiadomo, że ja też nie trzymam tak jak artysta na przykład rysuje ołówkiem na kartce, że tak trzyma idealnie przy tej kartce i ma taką precyzję w dłoni, no to ja wiadomo tą ezę jakby mogę pokazać, że trzymam jakby w takiej odległości, no nie wiem, 5 centymetrów, więc wiadomo, że te ruchy też są inne. Taką trudnością w tej sztuce jest też to, że jakby ja nie widzę, co ja rysuję, tylko muszę wykorzystać wiązkę światła, jakby która pada.
A.
I tutaj mogę właśnie pokazać jakby jeden z portretów, że jakby widać, że ja muszę wykorzystać wiązkę światła, która mi pokazuje, co ja rysuję, więc jakby też trzymam tą szalkę w powietrzu, więc jest totalnie też muszę zmienić jakby precyzję, skupienie, jakby liczbę oddechów, prawda, żeby widzieć, co się tutaj dzieje.
Wysłała pani te swoje prace na konkurs. Kiedy ten konkurs zostanie rozstrzygnięty? Kiedy się dowiemy, jakie pani ma szanse w tym współzawodnictwie międzynarodowym?
Już 28 listopada.
A, no to trzymamy kciuki, no to w takim razie, bo to dosłownie pewnie za parę godzin.
Tak, tak.
Tak, tak, tylko wiadomo, trzeba jeszcze brać poprawkę na czas amerykański, czyli te 6 godzin do tyłu.
No tak, oczywiście.
Tak, czyli myślę, że już we wtorek na pewno będziemy wiedzieć.
Ale co dalej? Co dalej pani zamierza? Bo to jednak no bo w ogóle warto byłoby to pokazać trochę szerzej, również w Polsce.
Planuję właśnie brać udział w kolejnych takich konkursach i jakby popularyzować trochę tą sztukę agarową tu u nas w Polsce, bo jakby no, to jest coś ciekawego, prawda? To łączy i naukę, i sztukę jakby w jednym i można jakby się dużo nauczyć przez to, no bo wiadomo, że jak ja wykorzystywałam te bakterie, to ja musiałam wiedzieć, jakie je wykorzystuję, musiałam wiedzieć, jakie one składniki wykorzystują, czy załóżmy podczas rozkładu cukru, który jest zawarty w podłożu, ona da mi kolor czerwony czy niebieski, ale muszę wiedzieć po prostu, co ona rozkłada, jakby czy inne bakterie mogą jej zagrozić w taki sposób, że załóżmy zahamują jej namnażanie. I jakby to jest fajne, że jakby wiadomo, człowiek najlepiej się uczy z czynności, których robi. I myślę, że jakby spopularyzowanie tego w przedmiotach takich mikrobiologicznych będzie jakby no, dużym sukcesem, myślę.
A ile trwają te pani dzieła? No bo dobrze, rysuje pani tymi bakteriami, tą ezą, wkłada pani do cieplarki, wywołuje pani poniekąd, no żeby one się rozmnożyły, wyjmuje pani, ogląda, no pięknie wyszło albo gorzej wyszło. No i jak długo teraz można podziwiać pani dzieło?
No to wszystko jakby zależy trochę ode mnie, w jakim czasie ja to dam do utylizacji, ale jakby wiadomo, że te bakterie w końcu wykorzystają wszystkie składniki z tego podłoża i zaczynają po prostu obumierać. Podłoże przez to, że jakby ono też ma dużą zawartość wody, no to w końcu jakby odparuje, ta galaretka się skurczy, jakby też dojdzie do przyrostu podłoża, czyli po prostu na tym podłożu zaczną rosnąć jakieś inne mikroorganizmy.
No to w takim razie jak pani to utrwala, w jaki sposób pani wysłała to właśnie na ten konkurs?
Akurat na tym konkursie było tylko zrobienie odpowiedniego zdjęcia.
Przydałoby się to, nawet te zdjęcia pokazać, zrobić wystawę. No prawdopodobnie na Państwa Uniwersytecie Przyrodniczym to pewnie da się zrobić, ale może gdzieś wysłać do innych uczelni, żeby inni też zobaczyli, że o proszę bardzo, można zrobić coś takiego niezwykłego.
Nauczyciele akademiccy trzymają się w dużej mierze razem, to jakby dostałam duże wsparcie, dużo głosów od profesorów akademickich z Warszawy, z Lublina, z Krakowa. Nawet widziałam panię profesor z Olsztyna, także myślę, że jakąś taką pocztą pantoflową na pewno to się rozniosło.
A do kolegów studentów z innych wydziałów, no nawet nie chodzi o to, żeby oni głosowali, tylko żeby po prostu no, zobaczyli, że coś takiego jest możliwe, zachęcić ich może do współzawodnictwa, może do współpracy, może taki konkurs dałoby się po prostu w Polsce zorganizować.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby nad tym pomyśleć. Na pewno duże wsparcie otrzymałam od swoich kolegów jakby z Lublina, którzy kompletnie nie wiedzieli, że jakby biorę udział w takim konkursie. Akurat miałam przyjemność z nimi studiować na pierwszym roku studiów, zanim tutaj się do Poznania przeniosłam. I jakby jak oni to zobaczyli, bo zobaczyli wywiad w gazecie i od razu do mnie napisali, że bardzo fajna inicjatywa, że chętnie też by się przyłączyli do takiej inicjatywy i myślę, że jakby się zorganizowało w Polsce taki konkurs, to odzew na pewno by był z każdej uczelni.
W takim razie czekamy z niecierpliwością na pani, no mam nadzieję, sukces. Czekam również na to, że zechce pani jakoś dalej to upowszechnić. Mam nadzieję, że pani koledzy wezmą udział w takim wyzwaniu, a może w ogóle rzućmy im wyzwanie. Proszę bardzo, kto zrobi lepsze, bardziej ciekawe, bardziej pomysłowe portrety właśnie z pomocą mikroorganizmów. Zgadza się pani na to?
Tak, jak najbardziej.
To w takim razie bardzo serdecznie dziękuję pani za dziś przedstawienie tego niezwykłego osiągnięcia. No, czekamy na pani sukces. Mam nadzieję, że będzie. A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.